Organy, które aktualnie montowane są w kościele świętego Piotra Apostoła, to pomysł księdza proboszcza Jana Dziubka, który współpracuje w tym zakresie z Archidiecezjalną Komisją Muzyki Kościelnej w Krakowie. Decyzja o zakupie nowych organów padła pod koniec 2022 roku, a montaż rozpoczął się w lutym bieżącego roku. Patrząc z zewnątrz, wydaje się, że instrument jest gotowy do używania, ale to tylko złudzenie. Monstrualne wnętrza organów będą teraz wyposażane w piszczałki, które w tym tygodniu przybyły kolejnym już transportem. Warto zaznaczyć, że pracownicy firmy Zych z Wołomina, którzy montują organy, mają ogromne doświadczenie w tej branży. Wykonywali organy m.in. w Bazylice Licheńskiej, krakowskich Łagiewnikach, w Warszawie, Nowym Sączu, Olsztynie, Wrocławiu, Kielcach.
W naszym kościele pod wezwaniem świętego Piotra Apostoła w Wadowicach trwa montaż nowych organów. Będą one darem jubileuszowym z okazji 40. rocznicy powstania naszej parafii. Poświęcenie nowego instrumentu będzie uroczystość odpustową 29 czerwca o godzinie 13 będzie uroczysta msza święta pod przewodnictwem księdza arcybiskupa Marka Jędraszewskiego, metropolity krakowskiego. Jest to instrument zaprojektowany i przygotowany do wnętrza naszego kościoła. Projekt i wykonanie instrumentu przygotowała firma Zych z Wołomina. Jest to instrument 45-głosowy.
Piotr Zych, budowniczy instrumentu w parafii świętego Piotra Apostoła w Wadowicach. Instrument w ciągu ostatnich kilku miesięcy wykonywaliśmy prace montażowe instrumentu do kościoła w Wadowicach, który został całkowicie wybudowany, wykonany i przygotowany do wnętrza tej świątyni. Prace zakładowe najpierw trwały około 12 miesięcy, podczas których zostały wykonane wszystkie elementy tego instrumentu. Być może z zewnątrz nie widać, że instrument ten jest tak monumentalny i tak wielki, jednak przyglądając się jak gdyby wszystkim elementom w środku instrumentu, okazuje się, że za tymi kilkudziesięcioma piszczałkami, pięknymi piszczałkami prospektowymi kryje się blisko 18 ton różnego rodzaju materiałów w postaci piszczałek, wiatrownic, mechanizmu kompletnego odpowiedzialnego za sterowanie całym instrumentem. Instrument ten został zaprojektowany w stylu romantyzmu niemieckiego. Na tym terenie będzie to jeden z nielicznych tak dużych instrumentów oferujących tak ogromną paletę brzmieniową. Instrument jest wyposażony w 3 klawiatury ręczne i klawiaturę nożną i łącznie będzie posiadał 45 rejestrów, będzie do dyspozycji organisty. Architektura instrumentu została zaprojektowana w oparciu jak gdyby o architekturę świątyni, no i jak najbardziej stylistycznie dopasowana do formy, do dekoracji kościoła. Prace montażowe całego mechanizmu instrumentu dobiegły końca już ponad 3 tygodnie temu. Od dnia dzisiejszego do końca kwietnia maksymalnie instrument zostanie w pełni uruchomiony i zostaną zainstalowane już wszystkie piszczałki wewnętrzne instrumentu. Natomiast od początku maja rozpoczniemy prace intonacyjne, czyli jak gdyby dostosowanie instrumentu do warunków akustycznych wnętrza kościoła. I prace te potrwają około 6-7 tygodni. Myślę, że instrument uda się ukończyć na święto Świętego Piotra.
Przepiękna stylistyka wadowickich organów idealnie współgra z wnętrzem kościoła i nawiązuje do wzorców romantycznych. Ten imponujący instrument, wykonywany i montowany przez 10 miesięcy przez 16 osób, będzie pozwalał na organizowanie koncertów organowych z udziałem światowej sławy artystów.